Ej, chwila, moment! To Scooby-Doo, ten wredny kundel, który pomógł wsadzić nas do więzienia!
A to świrnięty kumpel Scoobiego, kudłaty Rogers!
O, Scooby, zdaje się, że jest tylko jedna droga odwrotu. Choć na jej końcu nie czeka nas nic miłego. Gazu! Uuu, nie pachniesz perfumą.
Też nie.
Scooby, widzisz starego Wicklessa? Za nim! Skup się, Scooby. Wygląda na to, że śledząc Wicklessa trafiliśmy w jakieś zakazane miejsce. <laughs>
Zakazane?
To normalnie miasto duchów. Chodźmy za nim. Zobaczymy, co kombinuje.
Dobra.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Scooby-Doo dwa Potwory na gigancie. E, wyszliśmy właśnie z pubu Upiorny Duch, Martwy Duch, coś takiego. E, i znajdujemy się teraz w jakimś opuszczonej fabryce, coś w tym stylu, e, w pogoni za Wicklessem. Także rozejrzyjmy się tutaj, czy możemy znaleźć jakieś fajne rzeczy, właśnie, ślady. Spróbujemy zebrać w tej lokacji je wszystkie. E, idź na podwórze, to jeszcze nie. Co my tutaj jeszcze możemy zrobić? Spójrz w okno, o. I otrzymaliśmy kolejny, e, kolejny ten <laughs> wallpaper, w sensie no, e, tapetę na ekran. Dobra, coś jeszcze tu możemy zrobić? Chyba nie. Dobrze, w takim razie idźmy na podwórze. Przekonajmy się, co stary Wickless knuje. Dobra, spójrz na zardzewiałą beczkę. I kolejne ślady. A nie, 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 nie chcę iść do głównej ulicy. Myślę, że tam też będzie jakiś ślad. Spójrz na obluzowane deski. O. Coś z tymi oknami chyba będzie, właśnie. Szkieletowcy.
Ta. Eee, tu, o. I gdzieś chyba jeszcze zostaje jedno. Jest do głównego wejścia. To nie, nie, nie. Na co to jeszcze można zarzucić? O, właśnie. Mamy wszystkie ślady. I kolejną tapetę. <laughs> Tak, wszystkie te tapety to są wzięte prosto z filmu kadry. Także fajnie. I teraz tak, idźmy do głównego wejścia. No to coś tu jeszcze można obejrzeć? Wejście numer jeden. Okej, spójrz na stary wózek górniczy. Lampa. Eee, o, okno. O, ho, ho. Tam był chyba kapitan Cutler. <laughs> Jeszcze te efekty dźwiękowe przy tych, e, przy tych tapetach. <laughs> Fajne to jest. Dobra, wejdźmy do środka, do kopalni. W tym czasie.
Randamonium. Związek chemiczny, który w stanie gazowym jest niezbędnym składnikiem do tworzenia potworów.
Czy randamonium świeci? Jak te ślady w posiadłości Wicklessa?
Randamonium można znaleźć w niektórych kopalniach srebra.
Może jest w tej opuszczonej kopalni tuż za Coolsville.
Musimy się tam wybrać i sprawdzić to.
O, ta kopalnia jest zbyt straszna dla mnie i dla Scoobiego. Klikaj na opryszkach, to będą się trzymali z daleka. Znajdź sekretne miejsca, na których można kliknąć, to zdobędziesz dodatkowe punkty. Tylko nie zapomnij zbierać Scooby chrupków. Żeby się stąd wydostać, potrzebujemy pięćdziesięciu.
No dobra, mamy kolejną minigierkę. Trzeba w nich strzelać, w przeciwników, tak żeby nas nie dopadli. Także przyjemne, przyjemne. Dobra, tutaj te ciastka też. O! Niestety nie udało mi się. A, dobra. Kolejny. Uuu, tajemnica. W te puszki się trafi, to jest plus dwadzieścia pięć do tajemnicy. No proszę, ale nie wiem, co to w ogóle ma robić. Zobaczymy sobie w podsumowaniu, co ona daje. Ta tajemnica. Trochę nie ogarniam. O, kolejna tajemnica, tym razem za pajączka. Dobra. Kolejna puszeczka.
H P trochę sobie zrespimy, a co się będziemy? Eee... O, kolejna pucha. Dobra, poszukiwacz złota. Daleko jeszcze? Aha, bo musimy chrupki zebrać. pięćdziesiąt chrupek, dobra. O, tam była puszka. Dobra, udało się. Okej. Szkoda, że tu nie ma tych takich pudełek z Scooby chrupkami, byłoby troszkę szybciej. Uuu. Jeszcze jeden. O, mamy pięćdziesiąt chrupków. Dobra. <laughs> Achievement osiągnięty. Brawo, pełny sukces. Status misji, wynik to tysiąc sześćdziesiąt.
Idźmy dalej tropem tajemnicy.
Premia zdrowotna, premia chrupkowa, ok, suma punktów. A gdzie to w ogóle było z tą tajemnicą? To nie wiem, o co w ogóle z tym chodziło. Możecie mi napisać w komentarzach, jeśli wiecie, o co dokładnie w tym chodziło.
Stary, widziałeś to, co ja? Ci kolesie normalnie w miejscu głowy mieli wielkie gałki oczne.
Dobra, i zjeżdżamy windą. A.
Śmieszne, no nie?
W tym czasie.
Jesteśmy na miejscu. Sprawdźmy, czy uda nam się znaleźć jakieś ślady.
To kopalnia śladów. Przetrząśnijmy to miejsce. Co ty na to, Scooby-Doo?
O, już widać randamonium, czy jak to się tam nazywało, czyli te takie zielone ślady fluorescencyjne. Dobrze, jesteśmy w podziemiach, laboratorium jakieś. Spójrz na urządzenia... Yy, co? Elektryczny wichajster? Aha. Dobra, co tu jeszcze możemy znaleźć? Żeby zdobyć kolejny... Kolejny ten... Kolejną tapetę. Eee, można te ślady? Niekoniecznie. Idź do podziemnego laboratorium, otwórz schowek. Uuu, to te randamonium chyba.
Tak!
Napakowany Shaggy. <laughs> Ja pamiętam tą scenę z filmu. Oni się tu będą chyba bawić eliksirami, tak mi się wydaje. Tak, no i tu jest stricte jedno wielkie laboratorium. A co tu jeszcze można dotknąć? Okej. Wentylacja. Dobrze, że nie musimy tam wchodzić. <laughs> Podejść do stołu. Coś tu jeszcze można kliknąć. Na pewno. To było. Elektryczny wichajster. Idź do windy. Bez jaj, coś tu jeszcze trzeba dotknąć.
Hmm. O, o, łańcuchy, właśnie.
Ojej!
Tak, jakieś komory. To w tych komorach wykluwały się te potwory, tak by the way. Okej, podejdźmy do stołu laboratoryjnego. Albo jeszcze nie, jeszcze mamy kolejną... O, lodóweczka.
Łokurt!
<laughs> Jogurty.
Jej, ile tu dziwnych miksturek.
No na pewno.
Kudłaty?
Stary, zmieniłeś się w wielkiego brzydala. <laughs> Raju, musi tu gdzieś być jakieś antidotum. O, Scooby wpakował się nie na żarty. Ta dziwna mikstura zmieniła go w coś bardzo nie Scooby podobnego. Wybierz i przeciągnij dwie mikstury nad kolbę do mieszania roztworów i spróbuj zrobić antidotum. Dobieraj kolory z głową. Kolor antidotum nie może się różnić od tego, który widzisz tutaj. Hmm. Trzeba się zastanowić, jak uzyskać różową miksturę.
Ło. Ale się Scooby zrobił <laughs> paskudny. No faktycznie, yy, kudłaty miał rację. Czyli tak, trzeba tu będzie stworzyć miksturę.
Trzeba się zastanowić, jak uzyskać różową miksturę.
Jak uzyskać różową miksturę? Nie wiem, czerwony z żółtym?
Wypróbujmy czerwoną miksturę. Wypróbujmy żółtą miksturę.
Nie, to nie ten. <laughs> Ja nie ogarniam, jak się łączy kolory, jakie z nich potem wychodzą te barwy. Nie, nie mam zielonego pojęcia. E, ale może spróbujmy, nie wiem, wydaje mi się, że to może być może czerwony z różowym?
Wypróbujmy czerwoną miksturę.
Fioletowa może, o.
Wypróbujmy fioletową miksturę.
Nie? Hmm. Różowa. Różowa mikstura. Boże, nie mam zielonego pojęcia.
Wypróbujmy pomarańczową miksturę.
Pomarańczowy z różowym?
Wypróbujmy fioletową miksturę.
Znaczy fioletowym? Nie?
Wypróbujmy fioletową, wypróbujmy żółtą miksturę.
Fiolet z żółtym? O. Kurde, wiecie co? Dajcie mi <laughs> chwilę. Nie no, bo wiecie, tak mogę się bawić cały dzień. A to też nie o to chodzi. Dajcie mi chwilę, sobie sprawdzę. E, w necie, jakie dwa kolory dają nam żół-, y, ten różowy? Dobra, moi drodzy. Mam to. E, <laughs> więc tak. Byłem na dobrej drodze, bo tak, na pewno to ma być czerwona mikstura.
Wypróbujmy czerwoną miksturę.
I do tego musi być biała mikstura.
Wypróbujmy białą miksturę.
Także mamy to.
Ale czad!
Trzeba się zastanowić, jak uzyskać zieloną miksturę.
Ja, drugi poziom. W ogóle ja bym w tym miejscu w ogóle został i zostawił Scoobiego takim, jakim jest, bo no ej, no co, co można chcieć więcej, nie? Napakowany, łazi na dwóch łapach, fajnie mu z pyska patrzy. <laughs> Także po cholerę to zmieniać. No ale dobra, jak mamy zrobić zielony, to teraz połączymy sobie czerwony z niebieskim.
Wypróbujmy czerwoną miksturę. Wypróbujmy niebieską miksturę.
O, jak to nie? A może niebieski z czerwonym?
Wypróbujmy niebieską miksturę.
Może to kolejność też ma znaczenie?
Wypróbujmy czerwoną miksturę.
Ej, jaka lipa. No co jest? Niebieska i niebieska, a może... Hmm.
Wypróbujmy czerwoną miksturę. Wypróbujmy niebieską miksturę.
No nie no, moi drodzy, ja mam tu ewidentnie, bo sobie, ja, ja się wspomagam, żeby nie było, <laughs> że kolor tak zielony to jest połączenie niebieskiego z czerwonym. No. Jest jeszcze taki odcień, odcień bardziej takiej sraki, no ale to już jest jakby żółty z czarnym. Dajcie mi chwilę, no żółty z niebieskim. Aha, żółty z niebieskim teraz widzę. No to ktoś mnie zrobił fuja w necie.
Wypróbujmy żółtą miksturę.
Dobra.
Wypróbujmy niebieską miksturę.
No, no to teraz mamy zielony. Okej.
Trzeba się zastanowić, jak uzyskać pomarańczową miksturę.
No widzicie, internet nie zawsze powie prawdę. Owszem, może cyganić. No to też trzeba zawsze mieć jakiś taki, e, taką parawkę. Co my musimy mieć pomarańczową miksturę? No to żółty z czerwonym.
Wypróbujmy czerwoną miksturę. Wypróbujmy żółtą miksturę.
No i elegancko. Ale to jeszcze nie to.
Trzeba się zastanowić, jak uzyskać fioletową miksturę.
E, fiolet, no to mamy czerwony z niebieskim.
Wypróbujmy czerwoną miksturę. Wypróbujmy niebieską miksturę.
Dobra, no i nareszcie mamy to. <laughs> Udało się.
Idźmy dalej tropem tajemnicy.
Tak, kontynuujmy. O cholera. A, okej. Mamy przejście.
O, całkiem jak w pierwszej klasie liceum.
Chłopaki, co wy tu robicie?
No, no, no.
Stanowimy paczkę. Nie możecie działać na własną rękę.
O matko, patrzcie na to.
Cały komplet. Kostiumy wszystkich przestępców, których zdemaskowaliśmy. Hmm. Nie wiem, kto za tym stoi, ale nie możemy pozwolić, żeby ożywił kolejne kostiumy.
Myślisz, że tym się steruje?
Zgadza się. Odłącz panel sterujący.
Zatrzymać ich! Zniszczcie miasto, jeśli trzeba, ale odzyskajcie panel sterujący!
No to mamy problem.
Trzeba stąd wiać!
Przynieś panel sterujący.
Okej.
Stary, widziałeś, którędy oni pobiegli?
A ci jak zwykle w inną stronę.
E, jak mówi stare przysłowie, wpadliśmy z deszczu pod rynnę z gośćmi, co wyglądają jak szkielety i mają oczy zamiast głów. <laughs> Gazu! Za mną!
Kudłaty zdecydował się na ryzykowną jazdę. Scooby chce ruszyć za nim, ale ty musisz nim sterować. Żeby dosięgnąć pudełek ze Scooby chrupkami, trzeba podczas zjazdu wyskakiwać w górę. Żeby podskoczyć, naciśnij przycisk myszki. Podczas zjazdu staraj się zebrać jak najwięcej Scooby chrupków. Musisz ich mieć przynajmniej pięćdziesiąt.
Ło, przynajmniej pięćdziesiąt. No dobra. Także zbierajmy. Dobra, uciekamy przed szkieletami, yy, przed szkieletowcami. Tak samo było w filmie oczywiście. E, także spoko. O, mamy już dwadzieścia na pięćdziesiąt. Czyli co, jeżeli nie zbierzemy pięćdziesięciu, to po prostu gra nas nie przepuści dalej, trzeba będzie to powtórzyć? Wolałbym tego nie powtarzać, aczkolwiek proste to jest w miarę, także problemu raczej tam nie sprawi większego. U, dobra. Um, którędy? Tędy, tędy. No jeszcze tylko jedna Scooby chrupka i to jest wszystko. Teraz trzeba tylko po prostu bezpiecznie yy, do, doślizgać się do końca. A przy okazji pozbieramy sobie jeszcze więcej tych Scooby chrupków. O, dobra. O, tędy, tędy. A, nie doskoczyłem. Dobra, daleko jeszcze? <laughs> Można to jakoś przyspieszyć? Nie za bardzo chyba. No, ale dobra, tu już mamy koniec. Także zdobyliśmy osiemdziesiąt osiem Scooby chrupek. Spoko. No i sumarycznie mamy, no, dziewięćset dziewięćdziesiąt punktów.
Idźmy dalej tropem tajemnicy.
O, ktoś tu podjeżdża.
Wszystko okej?
Jasne. O ile kompletna agonia jest dla ciebie okej.
Wskakujcie!
Jedźmy do centrum dowodzenia.
Jeśli potwory będą nas szukać, zaczną od tego miejsca.
Chyba wiem, dokąd jechać.
Siedziba klubu...
Do naszego starego miejsca spotkań.
O.
Tutaj będziemy bezpieczni.
Nie zaglądaliśmy tu od lat.
No proszę, stara miejscowa.
Ten cały zamaskowany gość zmienia Coolsville w wariatkowo, a my za to dostajemy po głowie. Zdaje się, że w życiu tak strasznie nie nawaliliśmy.
Randamonium wykazuje algorytmiczny podprąd od minus cztery przecinek jeden do plus jeden. Dzięki temu, tak sobie myślę, moglibyśmy...
Zmienić prąd i tym sposobem odwrócić proces powstawania potworów.
Wystarczy poprzekładać kable w panelu sterującym. Potem trzeba go zanieść do kopalni.
I podłączyć do bazy.
No, brzmi to jak jakiś plan.
Naciśniemy guzik.
I zamiast tworzyć potwory, urządzenie zacznie je wszystkie niszczyć.
Hmm, trzeba tak poprzekładać części w panelu sterowania, żebyśmy mogli zniszczyć potwory w starej kopalni, która jest wylęgarnią potworów. Za pomocą myszki przeciągaj poszczególne elementy na właściwe miejsce. Tester pomoże ci sprawdzić, czy wszystko jest prawidłowo podłączone.
Musimy coś wykombinować, zanim fala potworów zaleje Coolsville.
A, no dobrze, teraz mamy tak. E, czasówkę.
Czerwony chip. Żółty chip. Niebieski chip.
Ale nie mam zielonego pojęcia, jak to poustawiać.
Biały przewód. Niebieski przewód.
A, no dobra.
Niebieski przewód.
Idźmy dalej.
Żółty opornik.
Kondensatory. Znaczy opornik, Boże, już myślę, że to kondensator.
Biały opornik.
E, dobra, bezpieczniki teraz.
Żółty bezpiecznik. Czerwony bezpiecznik. Niebieski bezpiecznik.
No nie wiem, to wszystko? Sprawdźmy. E, przewody. Właściwy kolor trzy, właściwe miejsce jeden. Aha. Przewody, dobra, spójrzmy przewody. Właściwy kolor, właściwe miejsce, żadne.
Żółty przewód.
Czyli to jest albo ten, albo ten.
Czerwony przewód.
Dobra, ale właściwe miejsce nie, czyli na odwrót.
Żółty przewód. Interesujące.
Okej. Teraz tak, chipy. Trzy właściwe kolory, jedno właściwe miejsce.
Żółty chip.
Dobra, czyli czerwony miał być tu, a to ma być tu.
Czerwony chip. Niebieski chip. Bardzo interesujące.
No, <laughs> jak cholera. Dobrze, oporniki. Pójdźmy na oporniki. Oporniki, czy tam rezystory. Żaden z nich, czyli tak, musi być czerwony i niebieski.
Niebieski opornik. Czerwony opornik. Hmm.
O, git. I teraz tak, bezpieczniki. Dwa właściwe kolory. A, czyli jeden kolor jest nie ten teges.
Biały bezpiecznik.
Dobra.
Czerwony bezpiecznik.
Dwa na dobrym miejscu, to to jest to.
Żółty bezpiecznik. Jej,
No i udało się. Nie było to jakieś mega trudne. Kiedyś się wydawało to takie mega skomplikowane, ale biorąc pod uwagę, że sprawdzamy na bieżąco jakby w każdym etapie zmieniania komponentów sobie właściwą jakby kombinację, to sprawia to właśnie, yy, to sprawia to, że po prostu to, ta zagadka nie jest na tyle trudna, bo jakbyśmy mieli ustawiać wszystko naraz i dopiero potem sprawdzać na końcu, to by to mega utrudniło.
Idźmy dalej tropem tajemnicy.
A tak jest to przyjemne, fajne i ciekawe.
Znowu nawaliliśmy. Chciałbym raz, choć raz celowo coś zrobić dobrze. Chcę być bohaterem, ratować świat. Po co się oszukiwać? Co to jest to coś, co się wynurza z wody?
Oj, mamy kolejny problem.
A, to duch kapitana Cutlera!
Uuu, kapitan Cutler. No to czas zwiewać.
Wiejmy! Musimy ostrzec resztę!
Trzeba odstawić panel sterowania do wylęgarni potworów.
To najbardziej porąbany dzień mojego życia!
Dobra, a więc jedziemy. Nie wiadomo gdzie.
Jejku, ptasiek wrócił.
A, duch pterodaktyla!
Centrum miasta, okej.
Duch pterodaktyla wymknął się spod kontroli i terroryzuje mieszkańców miasta. Uchroń dziesięć osób przed atakami bestii. Czy tajemniczej spółce uda się obronić mieszkańców Coolsville przed krwiożerczym pterodaktylem?
Naciśnij przycisk myszki za każdym razem, kiedy się do kogoś zbliżymy. Wtedy ja zahamuję, a uratowany będzie mógł wsiąść do naszego wehikułu.
E, dobrze, moi drodzy, ale zrobimy tak, bo zbliżamy się już y, nieuchronnie do końca y, tej gry. Także myślę, że w dobrym, w dobrym momencie byśmy sobie mogli tutaj zakończyć, bo nie wiem, czy po prostu dalej by to szło tymi mini, minigierkami i nie mielibyśmy takiej swobody poruszania się po danej lokacji, żeby sobie spokojnie ten odcinek zakończyć. Także wydaje mi się, że to byłby dobry moment i dobre miejsce, żeby te odcinki były tak fajnie po, podzielone czasowo, w miarę równomiernie. Także mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, co uważacie o tej grze i co Wam się tu podoba. Także jeszcze raz mam nadzieję, że się Wam podobało. No i cóż, widzimy się w następnych odcinkach, także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem.